Z okazji stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości, Fundacja Koncept Kultura we współpracy z Instytutem Adama Mickiewicza zaprosiła międzynarodową publiczność na wyjątkowy pokaz w technologii wirtualnej rzeczywistości. Mobilny V R Theater zagościł na trzech kontynentach, zabierając w wirtualny rejs najwspanialszym polskim transatlantykiem M S Piłsudski, mieszkańców Londynu, Chicago i Osaki. M S Piłsudski był wyjątkowy. Jego wystrój, meble i wyposażenie zaprojektowało siedemdziesięciu dziewięciu znanych i cenionych polskich artystów i architektów. Nazywano go pływającą ambasadą polskiej kultury. Był dumą drugiej Rzeczpospolitej, symbolem odzyskania przez Polskę dostępu do morza i rozwoju młodego państwa. W projekcie stał się osią narracji o odzyskaniu niepodległości i odbudowie państwa polskiego po stu dwudziestu trzech latach zaborów. Po założeniu gogli V R widzowie przenosili się wprost na pokład M S Piłsudski, gdzie witał ich legendarny kapitan Mamert Stankiewicz.
W imieniu własnym i całej załogi zapraszam Cię na pasjonującą podróż w czasie i przestrzeni.
Dzięki technologii Virtual Reality widzowie stawali się uczestnikami niezapomnianego rejsu w głąb polskiej historii, podczas którego spotykali postaci sprzed stu lat: Józefa Piłsudskiego, Ignacego Jana Paderewskiego, Thomasa Woodrow Wilsona. Otaczający widzów ze wszystkich stron obraz dawał wrażenie zanurzenia w magiczny świat i wywoływał u wielu osób niezwykłe emocje, szczególnie silne w chwili, gdy pod wodą na wyciągnięcie dłoni pojawiał się wrak zatopionego statku. Siedząc w wirtualnym kinie, dzięki oryginalnym zdjęciom i filmom sprzed blisko stu lat, widzowie poznali historię polskich sukcesów kulturalnych na międzynarodowej wystawie w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku oraz towarzyszyli Piłsudskiemu i jego pasażerom podczas największej świetności statku.
Do Osaki przywieźliśmy dwa wspaniałe polskie statki i dwóch braci Piłsudskich. Pokazy o M S Piłsudski V R Theatre towarzyszyły bowiem przybyciu do portu w Osace żaglowca Dar Młodzieży, płynącego w rejsie niepodległości dookoła świata. Dzięki pokazowi V R japońska publiczność poznała Józefa Piłsudskiego. Dzięki pięknemu filmowi dokumentalnemu Piłsudski Bronisław, zesłaniec, etnograf, bohater, jego starszego brata Bronisława, cenionego w Japonii etnografa i badacza kultury Ainów. Po spektaklach wielu gości dzieliło się przeżyciami i opisywało swoje wrażenia. Przywieźliśmy wiele ciepłych słów o projekcie, z których najbardziej cieszy często wyrażana chęć poznania i odwiedzenia Polski, wywołana pokazami V R Theatre. Szczególnie piękne były słowa jednego z japońskich widzów, który swoje emocje wyraził zaczerpniętym z pokazu V R zdaniem: Niech żyje Polska! Sukces projektu możliwy był dzięki współpracy wielu partnerów. Szczególnie ważne było zaangażowanie goszczących nas instytucji. Projekt powstał dzięki współpracy z Instytutem Adama Mickiewicza i dofinansowaniu w ramach programu Kulturalne Pomosty. Zachęceni jego wspaniałym przyjęciem, planujemy zaprosić w wirtualny rejs po polskiej historii kolejnych widzów na całym świecie.